Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Steal a Brainrot i dzisiaj będziemy robili maksymalny rebirth, jeżeli damy oczywiście radę, bo słuchajcie, jestem przyszykowany i to bardzo, bardzo mocno. Jeden z widzów napisał, żeby sobie zrobić altkonto i to altkonto będzie kradło właśnie moje brainroty, które mamy tam, Brainrot God i generalnie to takie najlepsze postacie. No secretów niestety jeszcze nie mam, ale może w tym odcinku się jakiś pojawi, zobaczymy. Słuchajcie, dzisiaj zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonem, ponieważ te bombombini gusini są mi potrzebne do rebirtha, 1B też, mam nawet 5B, także bez problemu i będziemy mieli Flame Slapa, Quantum Cloner i jakiś All Seeing Sentry. Także robimy na maksa rebirthy, zobaczycie, jak wygląda giereczka na maksa wymaksowana, wiadomka. I słuchajcie, Rainbow Mutation dzisiaj za 5 godzin już, także nowy update'ik, jak widzicie tutaj mamy moją Olcie, no i Olci będę tutaj zabierał rzeczy, patrzcie, jak stoi, patrzy już tutaj na mnie i słuchajcie, będziemy jej kraść. Chodzi o to, żeby po prostu ukraść, patrzcie, jeszcze mnie bije, ale agresywna, nie? Normalnie, słuchajcie, jeżeli chodzi o te brainroty, to będziemy sobie takie przerzucać, bo chodzi o to, że gdybym zrobił rebirtha i właśnie to robię, co nie będziemy czekali, robimy rebirtha i już mam siódmego i słuchajcie, siódmy rebirth idealnie z tego co widzę na rebirtha kolejnego, ósmego, czyli przedostatniego, jest potrzebny Cocofanto Elefanto. No i słuchajcie, bierzemy sobie takiego Cocofanto Elefanto, zobaczcie, tutaj sobie bierzemy, ja pożyczę jednego, siemano, siemano i słuchajcie, dzięki temu, że gram z Olą, no to tak naprawdę nie muszę się martwić, wiecie, że ktoś mi tutaj będzie, ktoś mnie będzie bił i tak dalej, chociaż wiadomo, tutaj ona czasami szponci, ale wiecie, no generalnie raczej na luzików przeniesiemy. Czy ja to zamknąłem? Czemu ja to zamknąłem? Nawet nie zauważyłem. Znaczy chyba samo się zamknęło, jak się robi kolejny poziom. Okej, mamy Cocofanto Elefanto i w tym momencie nasz słonio, słonio, słonio normalnie będzie tutaj robił pieniądze i słuchajcie, szybko nabijemy te 5 bilionów, znaczy mam nadzieję, i za to dostaniemy Nuclear Slapa i Rainbow Wrath, jakiś sword, no po prostu jakiś potężny mieczyk. I widzowie, teraz tak, sprawdzimy nowe przedmioty na Oli, nie? Zostawcie łapkę w górę, jak chcecie, żebym sprawdził nowe przedmioty na Oli. Oczywiście będą to przedmioty, zobaczmy, mamy tego slapa, to znamy, nie? Ale przetestujmy w ogóle wszystko, co się da, chociaż nie, jak kupię to, to chyba nie będę miał później miejsca. W ogóle jak trap działa, bo tego jeszcze nie testowałem. Ola, chodź, chodź w trapa, chodź w trapa, chodź tutaj, postawimy jej trapa. Patrzcie, normalnie wejdzie? Weszła! Patrzcie, jest trap na... Uuu, to jest na 6 sekund. Ej, to jak kogoś uda się strapować, no to szczerze, to długo wtedy go trzymaj. Możemy spokojnie jego brainroty zabrać. Dobra, testujemy, widzowie, dzisiaj jest testowy odcineczek. Dajmy jej slapa ze zwykłej łapy. No dość daleko leci, <laughs> dobra. Nie, dość daleko leci, ale widzowie, przetestujemy te nowe rzeczy. Bee-Launcher robi chyba tak, że jak się w kogoś strzeli, no to wtedy... O, wkurzyła się, wkurzyła się, widzowie. <laughs> Normalnie patrzcie. Ale ty czerwona jesteś, co tu się dzieje w ogóle? Dobra, słuchajcie, jak strzelimy właśnie tym Bee-Launcherem, to teraz ma odwrócone sterowanie chyba jak chodzi, więc jak idzie, wiecie, W to do tyłu i tak dalej, więc to generalnie tak, wariuje i ją tam rzuca po mapie. Więc fajna sprawa, można tutaj przeciwnika zmylić. Mamy Coil Combo, to jest moje ulubione, wiecie, tutaj jest speeda i jumpa dużego. Rage Table, no wiecie, rzucicie w kogoś stołem, no to się wywróci. Grapple Hook znamy, bo się po prostu przerzucamy po całej mapie, ale Taser Gun to tutaj może po prostu porazić, tylko nie wiem, jak to działa, zobaczmy, zobaczmy. Mamy tutaj panią testerkę, uwaga, czy to zadziała? No, Okej, działa. Ale nie na długo, bo już może chodzić. Także ogólnie tazerek powiedziałbym słabszy od, słuchajcie, trapa nawet, więc no ten stun na przeciwników bardzo mało, bardzo króciutko działa. Mamy też tą boogie bombę, a boogie bomba no to oczywiście tańce, zobaczcie. Normalnie można kogoś rzucić i on wtedy tańczy. To jest mocne, bo on w tym wypadku nie może używać przedmiotów i to przez kilka sekund, także akurat ta bombka jest mega OP moim zdaniem, nie? Totalnie. Mamy też Ruby Slap, to było, ale Medusa Head, a nie, bo nie mam pieniędzy. Dobra widzowie, to muszę nazbierać, musimy zabrać brainroty i za chwilkę zobaczymy kolejne rzeczy. Także widzowie, okradłem swoją dziewczynę, okradłem Olusię i słuchajcie, jesteśmy w dalszym tutaj etapie sprawdzania wszystkich przedmiotów, żebyście wiedzieli, jak to działa i że warto te rebirthy robić. Uwaga, mamy taką Medusa Head, czyli właśnie meduzunię i teraz powinienem skierować przed oczy Olusi ten piękną głowę. Patrzcie, jaka piękna głowa i cyk, klikamy, no i faktycznie zamieniła się w kamień. Ej, dosłownie się zamienia w kamień i to bardzo długo trwa, także tutaj widzowie, no to jest dobry itemek, żeby sobie do kogoś wbijać. Ale mamy coś takiego jak Web Slinger i to jest, widzowie, jakbyśmy byli Spider-Manem chyba. Ej, co to jest? Ło! Ja mogę ją ze sobą brać, co? <laughs> Co tu się dzieje po ziemi ją po prostu? A czy mogę kliknąć jeszcze raz? Nie. Czyli mogę przenieść ją i ona po prostu za mną idzie, a w momencie, kiedy to się resetuje i znowu, ej, to można w nieskończone... Dobra, to jest zbyt OP, widzowie. Znaczy, no jak już przenosicie Brainrota, to i tak nie możecie używać itemów, także możecie sobie tego przeciwnika, wiecie, złapać i tak przetrzymywać i chyba można złapać. Ej, w ogóle przetestujemy coś. Pójdziemy do Brainrotów, znaczy do Brainrotów? No tak, chyba dobrze powiedziałem. To chodź, Ola, pójdziemy sobie tutaj i zobaczymy, czy mogę złapać ją na sznurek. Jak złapię ją na sznurek... Nie, halo, mój sznurek, mój sznurek, nie trafiłem sznurkiem. Dobra, widzowie, złapię na sznurek, cyk, no, halo, sznurek, sznurek, dobra, to trochę się odnawia, wiecie, jak nie trafimy, no to wtedy lipa. Frigo Camelo Bloodrot, patrzcie, co łapie sobie w ogóle. Dobra, mamy ją i teraz tak, ja zabieram tego Frigo Camelo i czy mogę go zabrać, mając tutaj Olę na sobie? Okej, czyli ona dalej za mną tutaj. <laughs> Można zabrać i można, okej, dobra, to niech mi przywali, niech sobie odzyska swojego Frigo Camelo, pik, pik. Okej, dobra, fajnie, fajnie, elegancko, widzę, że się nawet ruszyć nie może. Ej, co tu się odwala? Patrzcie to! Co tu się odwala? Dobra, to jednak nie chcę zabierać, nie no, muszę zabrać. Dobra, to zrobimy ci tak, obudzimy ją, widzowie, obudzimy. Pyk, slapem, a nie, nie mogę. O, dobra. Okej, udało się, teraz ja ją obudzę. Słuchajcie, mamy tego slapa, flame slapa za 7. rebirth, prawda? Więc zobaczmy, jak mocno przywali. Okej, dość mocno. Powiem wam, że tutaj wyrzut, no jest już przeogromny. W ogóle zobaczmy, jak daleko rzucimy Olą. Proszę bardzo, jest konkurencja, rzut Olą. Pyk. O, całkiem, całkiem spoko, widzowie, całkiem spoko, powiem wam. I mamy taki itemek, który klonuje mnie i mogę robić za taki wabik, a tak naprawdę ja będę gdzie indziej, będę już stylował brainroty, kradł brainroty właśnie. Zobaczcie, odpalam sobie siebie i zobaczcie, stoi tam, że niby stoję, stoję, stoję i słuchajcie, mogę sobie tutaj w tym czasie zabierać, bo Ola myśli, że ja tam jestem, nie? Możemy też dać change with clone i teraz na przykład klonem biegać i zobaczcie, możemy zrobić coś takiego.
Że jak mamy ten siódmy poziom, właśnie dlatego warto mieć rebirthy. I robimy tak, tu rzucamy jej kulę i słuchajcie, a nie, już nie możemy się wtedy zmienić, czy możemy? Nie możemy! I teraz lecę na tamtego, tym zabieram, ona wtedy tam tańczy, widzę, że po mnie idzie, to znowu zamieniam na swojego zioma i znowu ją tu na przykład biję slapem i wtedy, wiecie, przemieniam się znowu i tak, i tak dalej. I to jest OP, to jest bardzo OP itemek, bo ten klon, no mega dużo może tutaj, słuchajcie, zrobić. Możemy nim po prostu atakować, a samym sobą zabierać brainroty. Mocne, mega mocne. Ocena 10 na 10. Na stronie Bloxboom możecie kupić zwierzaki i inne itemy do gier na Robloxie. Z kodem żaba macie 10% zniżki na cały koszyk, na przykład przy czterech peciszkach w Grow a Garden, to jak widzicie spory rabat. Strona działa od dawna, wszystko obsługuje bot, więc jest pełna automatyzacja. Po opłacie dodajecie go do znajomych i odbieracie itemki na serwerze, gwarancja przedmiotów albo zwrot. Link w opisie. Dobra widzowie, wróciłem do giereczki, bo mamy jeszcze do przetestowania nowe rzeczy, a już nie miałem miejsca w ekwipunku. Także tak, mamy ten Invisibility Cloak, to już znacie, ale mamy Dark Matter Slap, proszę bardzo, i mamy właśnie ten Flame Slap i mamy All Seeing Sentry, czyli mamy tureta, normalnie widzowie potężnego turecika, czyli wieżyczkę obronną i tak, jak ją postawię tutaj na przykład przy swoich brainrotach i ona tutaj jest, Sentry is ready, okej, przetestujemy, jak Ola podejdzie, czy w ogóle 60 sekund to trwa, dobra, czyli możemy stawiać taką wieżyczkę, która trwa 60 sekund i chyba powinna namierzyć Olę, kiedy będzie zmierzała po moje brainroty. Ej, faktycznie, patrzcie, strzela do niej, piu, piu, ale to nie tak cały czas, tylko o, może nawet chybić, proszę bardzo, jaka zwinna dziewczyna, patrzcie, normalnie tutaj omija te kuleczki, te pociski, patrzcie, co się dzieje, ej, mogą to omijać, nie, najgorzej. Dobra, to slapem, pu, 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 o nie, widzowie, nie, nie trafię, dobra, wow, co się, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Czekajcie, a tu jest, dobra, czekaj jeszcze raz. A, dobra, bo jakoś tak daleko wyleciała. Okej, no powiem wam, że itemki fajne, ale pora, widzowie, też ogarnąć ósmy rebirth, czyli nie wiem, czy damy radę wymaksować w tym odcinku, bo nie widzieliśmy żadnego secreta, jak gramy z Olą, w ogóle nie ma żadnych secretów niestety. Czy jak wezmę, aha, to na nowo stawiam, myślałem, że mogę ją zabrać, żeby już nie strzelało. No dobra, to tak, bierzemy sobie pieniądze, jeszcze troszkę brakuje, widzowie, poczekamy, zrobimy rebirtha i zobaczymy Nuclear Slapa i Rainbow Wrath Sworda. Zobaczymy, jak to działa i słuchajcie, no czy secret będzie, pewnie będzie potrzebny na dziewiąty rebirth, także zakładam, że to będzie nie do zrobienia. Chyba że będą chcieli Odin Din Din Duna, no to wtedy okej, damy radę. Widzowie, ktoś kradnie mojego Odin Din Din Duna. Zobaczcie, jak tutaj szybko ucieka. Patrzcie, jaka szybciutka Olusia. Ja nie wierzę, kradnie mojego tutaj potężnego pomarańczowego ziomeczka i słuchajcie, ma teraz Brainrot Gady z powrotem. A my, słuchajcie, robimy sobie rebirtha, ósmego rebirtha i jestem ciekaw, co będzie dalej. Musimy poświęcić jednego Cocofanto Elefanto. Zobaczcie, jaki piękny Cocofanto Elefanto, także poświęcamy zioma na rebirtha i zobaczmy, co się stanie. Uwaga, na kolejny rebirth trzeba tralalero tralala. No wiedziałem, wiedziałem, widzowie. No liczyłem, że będzie Odin Din Dun, no ale niestety tralalero tralala. Więc tak naprawdę to będzie mega trudne, bo go nie mamy, więc nie wiem, czy będziemy robić w tym odcinku, ale widzowie, słuchajcie, mamy nową rzecz i ta nowa rzecz w shopie to uwaga, tutaj mamy tak, jakie rzeczy? Mamy Flame Slapa, wiadomo, Turret i mamy Nuclear Slapa nowego i właśnie Rainbow Wrath Sword. Żeby to sobie ogarnąć, potrzebuję jakiegoś Brainrota zabrać od Olci. Zobaczmy, co tutaj ma. 93 tysiące, no najwięcej to daje, ej tak, najwięcej to daje w ogóle ta pomarańcza. Tralalero Tralala daje chyba też więcej niż właśnie pomarańczka, a najwięcej, najwięcej to chyba daje, czekajcie, jak to było, bo mamy na początku Cocofanto Elefanto, on daje najmniej. Nie, Tralalero Tralala daje później, jakby drugi jest w kolejce i najlepszy jest Odin Din Din Dun, okej, no to spoko. Tylko secretów nie było. Gramy już chyba godzinę tutaj razem. I powiem wam, że najgorsze jest to, że przez tą godzinę dosłownie nie było żadnego brainrota. Tutaj macie, widzicie, 4,5 godziny już do update'u, także długo gramy i dosłownie ani jednego brainrot secreta. Mega lipa, no szkoda, bo wiecie, no chciałem coś tam porobić, a tak to no, niewiele mogę zrobić. Ale tak, zabieramy tutaj Olci ostatniego brainrota i tak aż tyle nie potrzebuję. Potrzebuję, żeby tylko kupić te itemki i sprawdzić, jak działają. Mamy Laser Cape ostatnie i Galaxy Slapa. Oczywiście jak będzie update, to będzie 10 rebirthów, także 9 i 10 pewnie sobie zrobimy w kolejnych odcinkach, wiecie, żeby mieć tutaj na update. A teraz tak, jak mamy tego tutaj Odin Din Din Duna, bierzemy kasę i lecimy zobaczyć, co to za itemy, widzowie. Zobaczmy te itemy. Mamy Bombardiero Crocodilo, mogę wziąć. I teraz tak, mamy Nuclear Slapa, 6 milionów i 10 milionów Rainbow Rough Sword. I ostatnie dwa itemy nam zostaną. Dobra, więc mamy takiego slapa, który jest mega toksyczny i uwaga, pyk, no i bardzo toksyczny. Powiem wam, że no po prostu rzuca na całą mapę. Bierzemy Rino Tosterino, zapraszam. A gdzie sekrety? No czemu nie ma sekretów? No i słuchajcie, Rainbow Rough Sword. Patrzcie, to jest jakiś jednorożec normalnie, nie? Taki mieczyk jednorożec kolorowy. Okej, zobaczmy, co to robi. Dobra, czyli to jest po prostu o wiele lepszy slap z tego, co widzę, bo leci przez całą mapę. Dobra, Olcia sobie stanie tak tutaj i my sobie po prostu, wiecie, polecimy, rzucimy nią tam w przód. Patrzcie to, patrzcie, jaki mam potężny mieczor, ła! Dobra, i leci tam, no dobra, no leci daleko, prawie na całą mapę. Także widzowie, tak, mieczyk to jest taki slapik i zostało nam Galaxy Slap, to też wiemy, że będzie po prostu najmocniejsza rękawica do tej pory. No, zanim będzie update oczywiście, pewnie na update'cie będzie nowa. I Laser Cape, no tutaj może być ciekawie, nie? Ale widzowie, do Trallero Tralala nie ma, secretów nie ma, także póki co pokradłem sobie tutaj brainroty z Olcią, Olcia mi pokradła, wiecie, kradliśmy sobie nawzajem, fajny odcineczek, dzięki za obejrzenie i papatki.